Witajcie moi drodzy. Chciałem dzisiaj Wam zaprezentować nasze kapsułki L'OR. L'OR po francusku oznacza złoto. Mamy dzisiaj do zaprezentowania Wam kawę Ristretto. Intensywność 11, najbardziej popularny smak preferowany przez polskich konsumentów. Ta kawa ma wyrazisty, świeży smak o intensywnym, pikantnym aromacie. Opakowanie zawiera 40 kapsułek. Warto też pamiętać, że nasza kawa jest kompatybilna z ekspresami Nespresso. Druga kawka to jest kawa L'OR Forza, intensywność 9. Ma doskonałe połączenie aromatu dębowego z lukrecją. Ciekawy smak, dobre urozmaicenie waszego biura czy apartamentu w hotelu. Jak się Wam znudzą te dwa smaki, myślę, że dla koneserów espresso warto spróbować kawy L'OR Profondo. To jest najłagodniejszy nasze najłagodniejsze espresso. Ma delikatny, korzenny aromat prażonych migdałów. Bardzo ciekawa kawa, naprawdę świetne urozmaicenie waszego popołudniowego espresso. Nasze kawy, moi drodzy, możecie znaleźć w naszym sklepie online cafitesse.pl. Co więcej mogę powiedzieć, znajdziecie nas też na innych portalach, na innych sklepach internetowych, ale też znajdziecie nas w tym przepięknym gastroshopie, w którym dzisiaj kręcimy ten materiał. Jesteśmy w Piasecznie przy ulicy Puławskiej 38. Możecie nas tutaj spotkać, możecie kupić kawę, możecie też posmakować kaw ziarnistych. Mamy super kawy Jacobs, ale takie specjalne kawy, których nie znajdziecie w waszych sklepach osiedlowych i supermarketach. Mamy też kawy Piazza d'Oro. Warto spróbować tych wyjątkowych smaków kaw ziarnistych i mamy przepyszne herbaty Pickwick do waszych biur, zakładów pracy czy do waszych hoteli.